Siema, tutaj ja. Tym razem już witam Was z przeglądarki. W ogóle to, co ja robię, jest totalnie głupie, bo ja aktualnie <laughs> nagrywam ekran z głosem i później będę musiała wrzucić to na YouTube'a, tylko po to, żeby pobrać to z YouTube'a jako MP3 i dopiero wtedy będę musiała to wmontować w tamto. To jest tak bardzo głupie. Ale to nic, słuchajcie. Dobra, wpisałam sobie bipolarność i będziemy czytać artykuły na ten temat po kolei. Więc pierwszy artykuł jest ze strony znanylekarz.pl i nagłówek to jest Mam osobowość bipolarną. Jak sobie z tym radzić? Więc uwaga. Mam pewien problem, z którym sama sobie nie poradzę. Jestem osobą Właśnie w ogóle, słuchajcie, mój ton może wskazywać na to, że śmieję się z tych chorób. Nie, ja jestem w stanie samodiagnozowania się. I tak, jestem głupia. Jakby <laughs> ktoś się pytał, to tak. Jak ktoś się o mnie obraża, że o, na podcaście się śmiała z chorób psychicznych. Nie, nie śmieję się. Nieironicznie podejrzewam, że sama też jestem pierdolnięta psychicznie, więc czuję, że mam taki N-pas, no nie? Na śmianie się z chorób psychicznych, taki P-pas. Mam pewien problem, z którym sama sobie nie poradzę. Jestem osobą bipolarną. Można powiedzieć, że mam dwa oblicza. <laughs> Ej, no to ja! Bez wpływu szczególnych czynników raz mogę być dobra i miła, natomiast innym razem w tej samej sytuacji jestem oschła i wredna. Ej, a to się nie nazywa po prostu bycie kobietą? Nie? Okej, czytam dalej, ale okej, wydaje mi się, że moje samodiagnozowanie się szybko się skończy. O nie, wyszłam na chwilę z pokoju. O nie! I o nie! Komarze, wyleć, proszę cię, albo mnie dziabnij. Nie wiem. Przeszkadzasz mi teraz trochę. No Jezus, jeszcze taki szalony jest. Ja nie wiem, czy to w ogóle jest komar, czy coś, ale mnie atakuje, słuchajcie. Nie wiem, umrę zaraz, umrę. Jak będziecie słyszeć jakieś krzyki, płacze i coś w stylu a to dziabną mnie po prostu i umieram. Nie wiem jak wy, ale ja na przykład nigdy nie czuję, jak mnie komar dziaba, ale nie wiem, mówi się, że no to jak ukąszenie komara jest. Ja nie wiem, jak się czuje ukąszenie komara. Nigdy nie czułam, jak komar kąsi. Mam nadzieję, ej, nie widzę tego, no ja mam nadzieję, że to wyleciało. Bo ja się nie będę mogła skupić na niczym innym teraz, tylko na tym, że coś na mnie poluje. Proszę wyjść. Proszę sobie wylecieć. O, to tutaj dalej jest! <laughs> Nie wiem, czy słyszeliście to pani. To mnie zaatakowało. Wiecie co, ja to wygonię i wrócę wtedy.